Magiczny pocisk. To nowy tryb, w którym co rundę nasz pocisk będzie miał specjalne właściwości. Może zamrażać przeciwników, podpalać ich, odrzucać, ale także może nas leczyć i wiele, wiele więcej. A zadaniem moim i Matka będzie pokonanie siedmiu widzów z Discorda, na którego was zapraszam. Nasza przegrana równa się mega mocnym nagrodom dla widzów, a jeżeli oni przegrają, to dostają tylko i wyłącznie nagrody pocieszenia. <clears throat> Przypominam, każde polubienie pod tym filmem zwiększa wartość nagród w kolejnym odcinku. A dodatkowo dla was, czyli dla fanów C S A mam zarąbisty prezent, koszulkę FaZe Clanu z autografami w pakiecie z aktualnie najlepszą i najszybszą klawiaturą na rynku, na której dzięki SteelSeries również udało ogarnąć się autografy. Więc lajkujcie, subujcie kanał z dzwonkiem i napiszcie w komentarzu, dlaczego to wy mielibyście wygrać. A my lecimy. Magiczny pocisk, efekt zamrożenia. Czysto na blisko. Na blisko mam, dead. Dobra, nice.
Leży. Idę, idę do ciebie.
Dawaj, heaven jeden.
Ja jeszcze do, dojeżdża tam z tyłu, dostałem heada.
Dead.
Tu jeden u mnie będzie.
Dobra, pomagam.
Więcej, więcej, więcej. Jeden leży. Ty chłopie mnie trafiłeś, debilu!
Dobra, dead. Przepraszam. Góra, dead.
Ja się dziwię, co się dzieje. Tam jeszcze jeden chyba kurnik.
A, góra, góra!
Nie, sorry. To fake info było. Dobra, chłopie, ja...
Dobra, ale to chłopie będzie free.
ja...
I... Dobra, nice.
Jestem dead. Ty masz sto pięćdziesiąt H P, jak to przegrasz, to jest po tobie, nie?
No i mi serce zaczęło szybciej bić.
Fejkuję. Nie fejkuję, nie fejkuję, to jest chłopie jakiś bambol.
Ja pier...
<laughs> Magiczny pocisk, efekt odrzucenia. Chodź nie jak pizdeczki, tylko normalnie flash i wychodzimy na bombie.
Kurde, to mogło...
Dobra.
No jazda.
A.
Oni stakują jakiegoś jednego side'a, jakąś taktykę mają.
Czysto tu jest, full czysto. Ty chłopie, to ja plantuję, nie?
Co plantuj to?
Ej, dobra, coś nie gra, coś nie gra.
Oni tu zaraz wybiegną.
Mam planta, mam planta.
Dobra, <laughs> ja... Ja na drzwiach stoję.
Jeden na mnie, odleciał, dead.
Biegną u mnie. Jeden leży. Leży?
Git, git.
Milion, milion ich tu jest, już nie dałem rady, dwóch u mnie. Ja pierdzielę.
Jeden na wentach, ja pierdzielę. Chłopaki. Śpi.
Nice. Trzech ci zostało. Ty masz full H P, bez stresu.
Free, free. Śpi.
Nice.
Hop, ty defuje.
Dwóch typa.
On defuje na bank. Ja wjeżdżam w niego.
Lecisz, lecisz, lecisz. O w dupę.
Nie defuje. No i zajebiście. Nie, dobra, my musimy, my musimy to jakoś tryhardować, bo ten papuś to jest dziesiąty level.
O w dupę, to co ty za widzów wybrałeś?
Magiczny pocisk, leczące naboje. I, idę otworzyć rampę.
To mi tak.
Rampa full, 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 uciekaj, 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 oni skracają, wszyscy, wszyscy.
Wszyscy? Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, jak to przebiegną, to są debilami.
Biegnie, biegnie.
A plecy są! Nie, no, przepraszam. Musisz to wyklaczować, nice, nice.
Dobra, mam full H P prawie, ten tryb jest O P.
Masz dużo, masz dużo, masz dużo. Tak, tak, tak.
I lecą. Czekaj, czekaj.
Jakie to są mapy, chłopie. Nice, nice, nice!
Nice, chłopie!
Dobrze, młody!
Kurwa.
Magiczny pocisk cofa przeciwników na ich respa. Może go wytepamy. Nie wiem, czy go wytepało. Nie mamy takiej informacji.
Kurde.
Dawaj, wjeżdżamy.
Dobra, biegnę. Jest na blisko, wytapałem go.
Grają eko.
Wytapałem kolejnego.
Wytepałem jednego.
Ty zabiłem jednego, a nie wytapałem.
Wytepałem.
Stepnęło mnie też na respa.
Coveruj. Ale jest dziwnie, dobra.
Patrzę, patrzę, ale jest zadymka. Na mnie na blisko.
Teleportuj ich.
Dałem tepa.
Wyteleportowany. Git.
Leży.
Dead.
Nice.
Wyteleportowany. <laughs> Dobra.
Jeszcze po prawej jest.
Plecy! Wyteleportowany.
Gdzie plecy?
Wyteleportowany. Ale oni mają przesrane.
Ja pierwsze, co się dzieje? Ty, wyszedł.
Plecy, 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 dorsy. Podwójne. Ja go idę wyteleportować.
Nade mną gdzieś tu. Dobra, dobra.
Wyteleportowany.
Tepek poszedł.
Dobra, git, git, wygraliśmy to, wygraliśmy to, wygraliśmy to.
Poszedł. <laughs> Co tu się dzieje?
<laughs>
O, ty, dostałem dzwona, ale leży.
Jeszcze jeden, śpi.
Dobra, to jest easy.
Ale oni mają przesrane. Ja im współczuję, oni nie wiedzą, co się dzieje.
Ty, bo mnie zdetonują.
Dead? Dobra.
Ucieczka.
Ja też, ja to chłopie robię już tutaj przysiad na bombie, bo to nic nie zrobię, jest git.
O, ja do nieba robię. Dobrze, dobrze. Co teraz?
Magiczny pocisk po trafieniu daje nam wallhacka. Ej, chodź, wejdziemy sobie do ventów instant, dobra? Wysadzę drzwi, dam smoka i wbiegamy na pełnej.
Jestem za. Ja nie wiem, czy to się uda. No i co na...
Chyba się nie uda.
Co to znaczy na pełnej?
Do ventów, do ventów, do ventów. No biegnij, biegnij, jestem z tobą. Palę im plecy, jest free.
No ja biegnę właśnie. Chyba clear tu jest, ja stawiam bombę.
Jestem.
Jest, wyszedł! O chłopie.
Widzę, dead.
Nice.
O kurde, nic nie widzę. Mam tak biało, że...
Na mnie. Mam wallhacka. Ty, mam wallhacka.
Mam wallhacka! Dead! Wszyscy, wszyscy mam full wallhacka.
Nie żyję.
Dead. Dobra, git, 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 git.
Kierownica poszła.
A ja tylko W H mam na stałe?
Nie wiem. Dawaj, ładujesz mu peściaka. Pięknie.
Dobra, i ostatni, chodź tu.
A to już easy.
No i free!
Ojej, ońku, łatwiutko.
Magiczny pocisk, efekt wyrzucenia broni u przeciwnika. Skoczmy sobie.
Dawaj. Teraz to już o nas wiedzą na pewno. Jest.
Jest jeden. Ja mu daję nade'a. Powinien być...
Ja też.
Oho, chłopie.
No to leżysz. O tak!
<laughs> Nade, uważaj.
Dobra.
Jest smoke. Heaven, dead.
Nice.
Dobra. Spierdzielam, spierdzielam, spierdzielam.
Ej, idź, ja tu, ja tu jeszcze popatrzę chwilę, on tu wyjdzie na pewno.
Dobra. To ja sobie biegnę.
Leży.
Nice, kurde, Rudnicki, rozwalamy ich.
Ale s- Solar taką dyśkę chłopie dostał. O, jest tu szmata w wentylacji!
Dobra, ja plantuję, plantuję. Nie biegnie do mnie, nie?
Nie. Palę go.
Pamiętaj, że im wyrzucasz broni.
Dobra, dobra, dobra. Ja tu daję smoka i robię zagrywkę dwieście I Q.
E. Dużo ludzi. Śpi. Śpi. Ty, oni nie mają broni, oni chłopie z nożem na mnie patrzą.
Dobra, dobra. Nice! Ty ostatni.
<laughs> Ej, kosujmy go, kosujmy go, proszę cię. Jest na mnie, jest na mnie.
Czeka perfekt.
Ja w niego lecę, lecę.
To idę, idę do ciebie, idę do ciebie.
O nie. Ładuję. Czekaj, wyrzucę mu broń.
Czekaj, czekaj, ja już jestem prawie.
Wyrzuciłem mu broń.
Wyrzuć, no.
Chodź.
Idę, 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 nice!
Jest dead. Magiczny pocisk, efekt zamrożenia. Dead. Joey, chłopie. Joey tam, śpiący, śpiący Joey. Plecy, plecy.
I on leży. Jeszcze jeden tam chyba jest.
Coveruj tam, ja patrzę plecy.
Rzucam tam najda, mrożę go i go detonuję.
Dead. Dobra.
Wow, udało się!
Nice.
Ale jestem mądry!
No ja pierdolę, no.
To co, chłopaki, możemy plantować B?
Ta, plantuj, plantuj.
Kolego drogi, jak wam się podoba wpierdziel na razie? Papuś, co się dzieje?
No, no dobrze.
<laughs> Widzę, co robi młody.
No, no B.
Robi Jacob. O, w dupę. Dobra, leży. Ja pierdzielę, ale taką kierownicę zrobiłem.
Od dobudówki idzie jeden.
Jaki do budówki? Kurnik? A, jest tu.
Kurwa.
Ty, de defuję, chłopie. Matek. Co ty robisz? Ja pierdzielę!
Ja walę, nice!
Nie.
No nie przegraliśmy! Ja walę!
<laughs> Magiczny pocisk, efekt odrzucenia. Dawaj.
No to czekaj, czekaj, dobra, jazda.
Jazda. O, góra!
O, w dupę. Ty wy, wytepało go do nieba.
Dobra. Dawaj, dawaj, ja palę, ja palę plecy.
Dawaj, dawaj, Jarek.
Biegnij, biegnij, biegnij. Pałka.
Ja lecę na pełny, się nie boję.
Ta, ta, ale ja na planta. Bije mnie. Cover, cover, cover.
Daję tam smoke.
Dobra, git.
Oni już tutaj są blisko, stary.
Dead.
Nie ma mnie. Nice.
Oko, au, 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 au. Mam mało, mam mało.
Odwróciłem go.
Ja chłopie mam gdzieś szesnaście H P.
Leży, leży, leży. Ja mam dwieście dwadzieścia, dam radę.
Dasz radę. Ej, utrudnię ci.
Ty, debilu. Nienawidzę cię.
Ja żyję, jest git.
Nie, z pompą we mnie wjechał.
O, plecy. Dead.
Robisz to.
Wypierdzie!
Kurde bele.
Lecimy!
Magiczny pocisk, efekt podpalenia. Daję fleszyka i można wychylać.
Ja specjalnie ich w stópkę strzelam i będę patrzył, jak płoną.
Dead. No i zajebiście.
Leży. To ja się palę, ty mnie debilu trafiłeś.
Daj smoka. <laughs> No to unlucky.
Ale no to ty też się palisz, no i fajnie.
Ale co ty robisz? Ty jesteś poważny? A ja się tak będę palił cały czas?
No to zajebiście. Cień widziałem, leży. O, chłopie.
Idę, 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 jestem full outside.
Powiem tak, mam mało czasu.
Na mnie jeden.
Ja plantuję.
Ja nie chcę, weź to usuń z odcinka.
A tu jest typ.
O, ty też jesteś dead. Magiczny pocisk po trafieniu zamieniamy się z trafionym miejscem. Gotowy? Dawaj. Rób to.
Poszło, poszło.
Rób to.
Jestem.
Zabił mnie! Zabił mnie!
Ja pierdzielę, nie wierzę. Co się dzieje? Ej, dobra, to jest gówno. Co to jest za tryb dla debili?
Magiczny pocisk leczące naboje. Ja z najdem stoję.
Na razie cichutko.
Jeden rampa, dałem najda. Dostałem dużo H P, jest git. Śpi?
Jest do ciebie?
Nie wiem, na razie widzę tylko dwóch. Mam bardzo dużo H P, na razie jest chill. Cofają do ciebie, cofają do ciebie.
To są, oni cofają, cofają, no.
Śpi. Śpi. A mamy to.
Są u mnie, są u mnie.
Biegnę. Ja mam osiemset H P, chłopie, tego się nie da przegrać. Ładuj ich tam, Rudnicko.
Leżą! Ja mam sześćset. Co tam? Walę go z kosy za karę. Walę go z kosy.
Dorsy, dorsy. Dobra, ja też go idę ładować.
Nożuję cię, szmato! O nie, ty, dobra, on mnie zabije jednak.
Nie, nożuj, nożuj, nożuj.
Dawaj, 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 szybko, dawaj.
Dobra, Solar. Magiczny pocisk, one shot, one kill.
Ja po prostu wjeżdżam z P dziewięćdziesiąt zaraz tam.
Daj najda, outside, biegną. Śpi trzech.
O, chłopie!
Czterech.
No to nieźle, to ja chyba nikogo nie zobaczę.
Pięciu. Sześciu. <laughs> Ty, chłopczyku, gdzie ty jesteś?
No mi neta wywaliło.
A, tam jest o co?
Ja plantuję.
Dobra, łap molo, spalisz się, mordeczko. A, nie rzuciłem ci. To łap teraz.
Nie, nie.
Dzięki. Pozdro!
Ty masz więcej szczęścia niż rozumu.
Ja?
Mm, nie no.
No pewnie.
Ty, on zaplantował, Mati, dawaj, wierzaj w niego.
Oho, gangbang.
Ty, gdzie on jest? Dobra, ja to defuję, chłopie.
Coś, coś. Zniknął. Dostał ze smoka!
Ja pierdzielę, ze smoka go zabiłem, nie wierzę.
No to nieźle.
Magiczny pocisk, efekt odrzucenia. Oni chyba są B. Chyba są B.
Są gdzieś przy mnie. Są kurnik, wybiegają kurnik.
Wybieg jeden. Idzie do wentów. Odrzuciłem go, jest dead. Dobra, to będzie B.
Ty, oni już plantują, bo ale się minęliśmy.
A, rotuj. Ja pierdzielę, oni outside'em przeszli.
Przypał.
Daję flasha i wchodzę.
Słuchaj, ty defujesz, ja ich odrzucam.
Nie, chłopie, po prostu trzeba ich zbić. To są głąby.
Ty jest na blisko! O, w dupę.
Zabij go. Git, git, git.
Dostałem dużo.
Ty, defować to w smoku?
Dawaj, ładuj defa.
Defuję, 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 defuję.
Ja, ja cię osłaniam swoim ciałem.
Git, git, osłaniaj, osłaniaj!
Nie żyję. Ja! Poświęciłem się, papuś mnie zdetonował.
Magiczny pocisk po trafieniu zamieniamy się z trafionym miejscem. Nate?
Walę najda. Leci, poszło.
Dobra, jestem wcelowany.
Tylko ja zginę, ich tu będzie pół miliona.
Dead?
Tepło mnie.
Pomagam ci, pomagam ci, rzucam nade'a.
Tepa mnie jak szmatę, tepa mnie jak szmatę.
Rzucam nade'a.
Nice, zabiłeś go.
Zabiłem! To się nie teleportuje, jak go zabiłem. No i git. B, B, B już są. Spalili dorsy.
Idę, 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 biegnę.
Ale jest dupa. Na mnie! O kurde, przeteleportowało mnie. Nie wiem, co się dzieje.
Wiecie, ja już jestem niedaleko, nice.
Dead? Dobra, ale to jest, to jest porąbany plugin. Palę dorsy jedne.
Robię jakąś akcję.
O, jestem w tych dorsach. Masz chłopa na sobie jak coś. Dead?
Ty wiesz co? Jest na mnie, zabiłem.
Dawaj, dawaj, mało, mało, mało czasu.
Gdzie jest bomba?
Dead? Defuj.
Dobra, robię akcję, robię akcję. Nie mam defa, nie mam defa, ale trudno.
Nie wiem, gdzie on jest. Nie wiem, gdzie on jest.
Ja defuję, defuję.
Defuj! Dead!
Jest, jest, jest! Dwie sekundy.
Jazda!
Jeden, zero, <laughs> mamy to.
Magiczny pocisk, efekt wyrzucenia broni u przeciwnika. Dali smoki. O, full, full execute A.
To ja, ja będę na plecach i ich detonuję.
Dobra. A to są takie bambiczki, chłopie, to...
Już prawie jestem, Sek sekundeczka.
Oni są bezradni. A!
No dobra, czekaj, czekaj, ja mu dam kosę.
Y, Idą do, idą, wenty, wenty, dół, dół, dół.
Widzę, widzę, widzę. Jeden leży.
Nice.
Ej, kurwa, drzwi wyszedł.
No nie mamy pojęcia.
Się przestraszyłem.
Gdzie oni są?
Plecy gdzieś? Plecy. Matek jest za wentem. Mówiłem.
No trochę racja.
<laughs>
No, robię ci przysiad. Ty chłop jak się wygiął idealnie.
Magiczny pocisk brak.
Yy, w dwór wybiegają, jeden leży.
Dobra, git, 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 git.
Drugi leży. Jeden już szedł do środka jakby.
Na mnie są. Leży. Leży.
Idę do ciebie.
Nie, chłopie, to już jest po grze. O, jednak nie jest.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Dead.
Daję mu Zeusa. Leży.
Dawaj.
<laughs> Nie wiem, nie chcę, nie chcę go zabijać.
Jak to został? Chłopie, o, o, o.
Daję Zeusa.
On, on ma zero jedenaście, on ma zero jedenaście.
Nie!
O.
Ja pierdzielę, nie miałem naładowanego Zeusa. Zeus bez amunicji był.
A, a, a gdzie on jest?
Nie zaplantujesz.
Ja pierdzielę.
Ja pierdzielę, co za bambol.
Nie.
Frozen!
Frozen.
Magiczny pocisk cofa przeciwników na ich respa. Ej, dobra, mamy challenge, musimy wygrać tylko diglami.
To ja im wolę najda ich wracam na respa. O, dostałem trochę. Eee, szybko poszło.
O. Jak to się stało?
Stary, oni zaplantują bombę, trafiasz każdego i defujesz.
A ta, bo ja ich mogę na resp cofnąć. Dobra, łapcie to.
No.
O.
Nice, nice.
O. Idę defować.
Dobra.
Nice. No teraz oni ci tu przyjdą, to nie wiem, czy to dobre.
No wiem, no ale ja nie wiem, co ja mam robić właśnie.
No biegnij, jak stoisz jak debil.
No biegnę.
No teraz to już trochę too late.
No dobra, kolega to lekko zagubiony.
Nice. Ja myślę, że tutaj Ninja Diffuzik musi wlecieć, chyba nie ma innej opcji. Oj, oj, oj.
Dobra, nie da się nic zrobić! Magiczny pocisk, efekt zamrożenia.
Mówię, ja tu zaraz odpalam smoka i defuję tą bombę.
Na mnie! O kurde, ja, ja mam dwadzieścia H P.
Jeden leży.
Nice, ja jestem dead, ja też leżę.
Umrzyj!
Młody.
Dobra, Maciek zapakował takiego spraya.
Magiczny pocisk, efekt wyrzucenia broni u przeciwnika. O, idą, idą outside, idą full outside. Pamiętaj, że im wyrzucamy broń.
Co teraz mamy?
Wyrzucenie broni. Nejduję za czerwoną.
Nie, dobra, już mam sto H P.
O nie, no dobra, stupa.
Te digle to jest, to jest porażka.
Dead jeden, jeden.
Nice. O chłopie, Pago w klasyk weszło.
A oni już zaplantowali, dobra, co to jest?
Ale na jest bomba. Czy nie? On jest na blisko w tym pok-. O, to jest chłopie lipa.
Chłopie, nie mogę go trafić. Dobra, śpi. Ja sejwuję, chłopie, digla. Dobra, co sejwuję, dziesięć dziewięć.
O.
Nice.
Super, super, jazda, jazda, jedziemy z nimi.
Oj, no robi się niebezpiecznie, ostatnia runda.
Magiczny pocisk, efekt nietrzeźwości u przeciwnika. Dorsy.
Leży.
Leży. Git. Ja podnoszę ich broń, podnoszę ich broń.
Leży?
Ja zrotuję na B może.
Ja tu patrzę dwór, ale niko...
B. Dobra, dobra.
O Jezu, on u góry stał, u góry on stoi.
Nie. Do mnie.
Kurde. O, już chyba wiesz gdzie.
No i git.
Nice.
No i git.
Dwa na dwa masz, dwieście H P.
Ich broń mam. Git. O kurde. Chodźcie tu, misiaki. Oni będą grali safe. Chodź tu.
Nie no, to jest debil.
Ten drugi?
Lewo.
Nie!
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 Lepszy remis niż dupę penis.
To.
Pozdro.
Dogryweczka musi być jakaś chyba.
To co, ostatnio wszystko? Magiczny pocisk po trafieniu daje nam wallhacka. Daję nade'a outside i będziemy mieli W H.
Jep.
Dałem nade'a, nic nie widzę. Mamy W H, mamy full W H.
O chłopie, dobra.
Jazda, nie możemy tego przegrać, kofie, to jest o wszystko. Oni dali mi smoka.
Czekaj, czekaj, ja jestem niedaleko. Zaraz zabijam jednego, trzy sekundy.
Ty pomocy, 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 tak powoli, nice.
Ja leży jeden, jest, jest wallhack znowu. Ja mogę go przez to zabić?
Ja pierdzielę. Weszli B, weszli B. Zrotuj.
Walę go przez ścianę, leży.
Zrotuj, ja tego gościa będę pilnował.
Dobra, idę, idę. On plantuje. Leży?
Nie wiem, czy będzie dead. Dawaj, wierzaj, wierzaj, wierzaj.
Czterech zostało.
Free, free, free. Ile masz H P, dużo?
Leży?
Nice.
To ja mam dużo.
Na mnie leży.
Jest tu. Ostatni tu. A nie, dwóch ich jest. Ja go dojeżdżam.
Dawaj, dawaj razem. Dobra.
Leży? Ja mam uspa tylko.
I ostatni, defuj.
Dobra. Ty gdzie jest paka?
Śpi. Dobra, dobra, koniec!
Dobra, jazda, łatwo!
Uff. I całość kończy się naszą wygraną w dogrywce, więc uznałem, że do widzów poleci łącznie siedemset złotych. Nie.